Roastowałem Willingen rok temu, roastowałem dwa, roastowałem 3 lata temu, a tam jakby nigdy nic. Dalej nie ma igielitu, sztucznych torów, siatek przeciwwiatrowych. Obiekt jest niedostosowany do wymogów FIS-u, ale to jak w Szczyrku podwiało 10 metrów na sekundę do skocznia B. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, a to 101 odcinek Punktu HS.
Up in the air, I want you to jump. Jump.
Z okazji tego, że odcinek o Kulm był jubileuszowy, nie przygotowałem nic. Także ten no zapraszamy do odcinka i tak dalej, no wiecie.
I want you to jump like you trying to.
Wróciłem więc i wróciły ciekawostki, o które nikt nie pytał, a każdy potrzebował. W ciągu 23 lat startów Polaków na Mühlenkopf nasi wygrali 4 konkursy. Zgadnijcie kto. Poza tym największym Polakiem na skoczni imienia spływu kajakowego po Dolinie na Melinie zostaje Kamil Stoch, który uciułał tu 842 punkty. Jak myślisz, kto wygra Mistrzostwa Świata Juniorów? Embacher. Innego takiego mega wielkiego faworyta chyba nie ma. Czy Aleksander Zniszczoł będzie w przyszłości nowym Adamem Małyszem, Kamilem Stochem, Dawidem Kubackim i Piotrem Żyłą po wspaniałym weekendzie w Willingen? Wiesz co, ja się na skokach nie znam, ale zadałem to pytanie ekspertowi. Wiesz co mi odpowiedział?
Nie, kurwa, skąd ten pomysł?
Jak myślisz, czy Domen od przyszłego roku odpali w Pucharze Świata, nie będąc już w cieniu Petera? Domen jest odpalony od zeszłego Kulm. Musi dojść do takiej dyspozycji, że skocznia nie będzie mu przeszkadzać w osiąganiu dobrych wyników.
I want you to jump. Jump.
Od razu obalmy tu jeden mit. Ostatnia przebudowa na Mühlenkopf Schanze miała miejsce w 2000 roku. Od czasu legendarnej próby Małysza na niebotyczne wówczas 151,5 metra. Jedyne co zostało zmienione na tej skoczni to punkt konstrukcyjny został przeniesiony na 130 metr, a HS ze 145 na 147 metr. I tak szczerze mówiąc szkoda. Skoki poza 150 metrów na K120 były bardziej widowiskowe, a tak śmieszą noty rzędu 105-110 punktów za skoki na 135-140 metrów. Mühlenkopf Schanze jako duży obiekt jest z nami od 1940 roku. Jego rekordzistą jest Klemens Murańka, który podczas kwalifikacji do pierwszego konkursu w sezonie 2020-2021 skoczył 153 metry. Choć rok temu Timi Zajc o mało nie zabił się skacząc tu 161,5 metra.
Up in the air.
Przed weekendem na Mühlenkopf Schanze liderem klasyfikacji generalnej był Stefan Kraft, który nazbierał 1089 punktów. Drugi nadal był Andreas Wellinger, a na trzecim miejscu dość pewnie usadowił się Ryoyu Kobayashi. Najlepszym z Polaków był 22 Piotr Żyła.
I want you to Chump.
Rozgrywanie konkursów w skokach narciarskich w okresie wielkich wichur przechodzących przez środkową Europę to naprawdę świetny pomysł. Winszuję Fisowi, Pertile i spółce, którzy mimo tego, że skocznia od góry po sam dół wręcz pływała, uparli się, że jednak będziemy skakać. Dobrze, że Granerud sobie odpuścił i postanowił sobie potrenować. 59 innych postanowiło o jakieś tam punkty sobie porywalizować. Mimo totalnie druzgocących prognoz pogody, przeniesienia treningu pań na godziny wieczorne, panowie postanowili, że jednak miękkie buły nie będą i skakać będą. Wiadomo, safety first.
Jak cudownie.
Pierwszy trening i już pękło 150 metrów. Lovro Kos przekroczył tą odległość o pół metra. Latanie za 150 metrów upodobał sobie chyba Forfang. 151 w drugiej serii treningowej i 153 w kwalifikacjach oznaczało, że chłop chciał chyba sobie odbić słabszy wynik na Kulm. Eliminację wygrał na współę z Ryoyu Kobayashim. Ale i tak warto zwrócić uwagę na kapitalną próbę Junshiro. 148 metrów dało mu czwartą lokatę w kwalifikacjach. Do sobotnich zawodów awansowało czterech naszych. Paweł Wąsek ze względu na chorobę w ogóle nie wystartował.
Up in the air.
Przyszła sobota, jakże wszyscy zdziwieni pewnie, że pogoda się nie zmieniła, prawda? Prawda? Wszyscy zdziwieni? Nie no, w takich okolicznościach Chika Yoshida to na pewno odwoła zawody pań. Na nią to można liczyć, ona ma większe jaja niż Pertile.
Are you sure about that?
Dobra, a teraz tak koniec żartów. Próbną zgarnął Wellinger przed Herlem i Kosem. Czwarty był Forfang, 18. Zniszczoł, a 46. Antti Aalto. Przyszła pora na przygodę pełną roztopionego śniegu i umownych torów najazdowych. Do siódmego skoczka konkursu Naokiego Nakamury musieliśmy czekać na przekroczenie bariery 130 metra. Po Takeuchim już zaczynało być coraz lepiej, coraz bardziej emocjonująco. Świetnie skoczył Artti Aigro, kapitalnie Aalto i Zniszczoł, którzy po próbach na 147,5 i 144,5 metra zostali na pudle rozdzieleni Forfangiem, który skoczył pół metra krócej od Polaka. Żyła i Zniszczoł nie dorównali Olkowi, a Kubacki, mając farta tysiąclecia, dzięki słabym skokom Rajmunda Geigera i Krafta awansował do drugiej rundy. W niej poprawił się po lądowaniu na 134,5 metrze. Awansował na 23. lokatę. Jednak to nic. Skaczący niedługo po nim Lindvik i Herl przybombili prawie pod HS, przesuwając się na początek drugiej dziesiątki. Niewiele później skaczący Kytosaho wjechał do top 10, a Ryoyu z 15 miejsca prawie wygrał konkurs. Na czele dość ciekawego pudła ostał się Ino Forfang. Zniszczoł skończył ósmy po skoku na 130 metrów, a Aalto nie wytrzymał presji i nie został pierwszym od czasu Anssi Koivuranty zwycięzcą konkursu Pucharu Świata dla Finlandii. Konkurencję rozniósł wspomniany wcześniej Johan André Forfang, który po piątkowym wyrównaniu rekordu Klemensa Murańki w sobotę przebił go o 2,5 metra, dzięki czemu wyprzedził o 31 punktów drugiego Ryoyu Kobayashiego. I pierwszy raz od 2018 roku wygrał zawody Pucharu Świata.
I want you to chump.
Niedziela i znowu to samo. Deszcz, woda i umowne tory najazdowe i pseudokonkurs, który firmuje swoim ryjem włoski facet ze śmiesznym akcentem języka angielskiego. Kwalifikacje zgarnął Lindvik przed Forfangiem i Hayböckiem. Stoch Kubacki Zniszczoł w konkursie. Poza zawodami Żyła i Wąsek, ale i również Gio Bresadola, Junshiro Kobayashi czy niestety Antti Aalto. W konkursie progiem wejścia było 124,5 metra Jacques'a Mogela. Na szczęście nasza trójka skacząca spisała się na tyle przyzwoicie, że mogła skakać sobie drugi raz. Aż za dobrze spisał się Olek Zniszczoł, któremu 146 metrów dało prowadzenie w konkursie z dużą przewagą nad drugim Ryoyu Kobayashim i trzecim Lovro Kosem. Czwarty Deschwanden, a zwycięzca z soboty wrócił na swoje normalne tory. Fakt, może nie musiał atakować z 25 pozycji, ale 21 też jest dobra. W drugiej serii zjazd na 27 pozycję zaliczył Stocha, Kubacki znowu awansował, tym razem do drugiej dziesiątki. Forfang wycisnął z siebie zaledwie 14 miejsce. Za to miłe dla oka były na pewno próby Nikaido, Koudelki, Deschwandena czy Zajca. Japończyk, Czech i Słoweniec weszli po nich do top 10, a Szwajcar po skoku na 152 metry wjechał na podium. W sytuacji życia znowu nie wykorzystał Zniszczoł. Miał do skoczenia zaledwie 139 metrów, ale zaleciał zaledwie na 130,5, co dało mu ósme miejsce. Po cichutku na jego miejsce wszedł Wellinger, który ostatecznie wyprzedził Ryoyu i wspomnianego wcześniej Szwajcara.
You to chump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care. Shorty beating her face in the mirror, up in the air.
Kraft z Willingen wywozi zaledwie 40 oczek, więc jego niedawne słowa o zmęczeniu chyba zaczynają być znamienne. Mam nadzieję, że dociągnie do kuli, bo tam mu się po prostu należy. Mam też nadzieję, że Zniszczoł w końcu stanie na podium, bo te sytuacje życia mu się przestaną w CV-ce mieścić później. Mam też jeszcze jedną prośbę do dziennikarzy stojących w mix zonach. Nie dawajcie mikrofonu Kubackiemu. Jego gadanie o warunkach już męczy i chyba tylko naiwniacy wierzą już w te wierutne bzdury. Liczby, które warto zapamiętać po tym weekendzie, to 105,9, czyli nota za odległość sobotniego rekordowego skoku Forfanga. 64, czyli ilość punktów zdobytych przez Zniszczoła w ten weekend. 31, czyli ilość punktów przewagi, jaką uzyskał Forfang w sobotę nad drugim skoczkiem. 11, czyli ilość skoków poza 150 metr, które zostały oddane przez skoczkinie i skoczków na Milenkopfschanz.
I want you to jump, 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 jump.
Skokiem weekendu jest rekordowe 155,5 metra Johanna Andre Forfanga z soboty. Zawodnikiem weekendu jest Ryoyu Kobayashi, zaskoczeniem weekendu zostaje Roman Koudelka, rozczarowaniem weekendu zostaje Karl Geiger.
You trying to get stuck in the air.
Następny przystanek to Hello World USA Here, czyli piękna skocznia Mackenzie Intervale w Lake Placid. Mam nadzieję, że czekacie na nią, bo ja też czekałem na nią chyba pół sezonu i mam nadzieję, że będzie cudowne skakanie. A ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Patryk według Was spisał się przez ostatnie dwa HS-y, bo ja niestety nie dawałem rady. Nie mogłem przez chorobę. Zresztą kto czyta mojego Twittera, o tym dobrze wie. Na karcie społeczność też umieściłem o tym informację. Fakt trochę za późno, ale żebyście wiedzieli. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Następny HS mam nadzieję jak najszybciej po Lake Placid, bo chcę jak najszybciej wrócić na te normalne tory wydawania odcinków, jak najszybciej, tak maksymalnie do czwartku, jak to było do tej pory. Zapraszam Was do linków w opisie, gdzie znajdziecie wszystkie nasze linki, i te moje prywatne, i te nasze podnartowe. A my, tak jak mówiłem wcześniej, słyszymy się po Lake Placid. Mówił do Was Rudek. Na razie, cześć.